Hej, cześć, witajcie, jestem Simoon i witam was po raz kolejny na moim kanale seven Days To Die. Eee, witam was po raz kolejny. Eee, jesteśmy na dosyć, w dosyć innym miejscu, na innym domku, ponieważ między odcinkami się coś e, wydarzyło. Eee, I witam was w odcinku drugim. Eee, ja nagrywam go, e, nagrywam już w sumie trzeci odcinek, natomiast drugiego e, zrezygnowałem, ponieważ e, no nie był zbytnio ciekawy. Tyle, że przeniosłem się do innego domku i zlutowałem jedno miejsce i w sumie tyle. Yy, oraz yy, zrobiłem sobie ostatniego questa, czyli dotarłem do handlarza, który nic mi nie zasugerował yy, dobrego. Yy, poza tym, jak możecie widzieć, mam tu taki czerwony licznik oraz, już wam pokazuję, to jest yy, pośmiertne, yy, no, o, yy, takie coś. Yy, I to się zawsze po śmierci pojawia, tak ja zginąłem. Yy, w sumie to celowo, bo nie, nie mogłem się wyleczyć, pomimo tego, że znalazłem leki. Wy chyba tego nie widzieliście, ale tak, znalazłem leki i niestety yy, tak się stało, że się nie wyleczyłem. Yy, I jaki jest dzisiaj plan odcinek? Yy, tak przede wszystkim może wezmę sobie coś zjem, bo tak średnio, tak średnio. Przydałoby się coś zjeść. E, przydałoby się również coś napić, skoro już jesteśmy tutaj. E, tylko gdzie by tutaj się coś napić? E, tutaj mam wodę. E, już sobie pijemy. E, I co w dzisiejszym odcinku? Może na samym początku przelutujmy ten domek, e, a później zabierzmy się może za ten szpital. E, chociaż nie jestem przekonany do tego, co do tego szpitala. Może przelutuję sobie ten domek. Dzisiaj też ma być jakiś odcinek e, nie za długi, e, a w zasadzie nawet ma być krótki. Yy... No spróbuję wam coś pokazać. Ogólnie to tak, mamy tutaj gunpowder, yy, proch strzelniczy yy, i chciałbym sobie z tego prochu strzelniczego zrobić yy, może amunicję do mojej broni. Yy, jeszcze nie mogę niestety robić yy, takiego czegoś, yy, pomimo tego musiałbym mieć jeszcze dużo rzeczy. Ale coś takiego mogę robić, tylko potrzebuję papier i kamieni. Kamieni mam akurat dużo, papieru również mam dużo, a wiedziałem, że do czegoś się przyda. Niestety mogę mieć tylko trzydzieści trzy, ponieważ yy, w sumie tylko tyle prochu mi starcza. No to, to, to wytwórzmy sobie, bo będzie nam on w sumie bardzo potrzebny. Yy, yy, I możemy iść już w sumie. Yy, mówię cały czas tak w sumie, nie wiem czemu. Eee, ogólnie to tak, dlaczego jestem w ogóle na tym domku i dlaczego wybrałem ten domek? Eee, ponieważ gdy, gdy nagrywałem tamten odcinek, eee, to znalazłem tutaj oto to miasteczko i znalazłem również ten domek, wlazłem od, do niego z tej strony eee, i, i to co? No, fajny domek, eee, nie mam tutaj E, nie mam tutaj nic do niego. E, I co mi się tutaj podoba, ja wam pokażę to na murze. Zobaczcie, ile to ma wytrzymałości i ten cały domek ma tyle wytrzymałości. Jak go jeszcze ulepszymy od środka, trochę ścian pododajemy, to możliwe, że horda będzie miała trochę problem, żeby cokolwiek zrobić. E, Nazbierałem sobie też dużo mięsa, zrobiłem e, dwa bekony. E, No i w sumie na razie tyle. Tutaj nie wchodzimy, pomimo, bo tutaj będzie niedźwiedź i, i ten niedźwiedź może, może nam dosyć ostro zagrażać. E, jakieś tam przyczynki będę musiał chyba zrobić sobie cięcie. E, kurde, jeleń. Nie wiem, czy tak trafię do niego. Trafiłem. E, spoko. E, fajnie, że trafiłem tego jelenia. E, to był mistrzow-, mistrzowski strzał. Nie no, nie był jakiś. Ja ze skillem tutaj nie będę się pokazywał, bo... O, to średnio, średnio, średnio. Czy mi tu jakiś ptak krąży nad głową, czy mi się tylko wydawało? Jeśli mnie coś zaatakuje, to będzie nieprzyjemnie. Eee, no dobra, no zróbmy sobie... O, fajnie. Można... Można jeszcze chyba mięso oddzielnie pozyskać, tak mi się wydaje. Eee, no ciekawe, ciekawe rozwiązanie, natomiast nie wiem, czy tak działa. Kurde, z takiego jelenia tylko tyle mięsa? Eee, dobra, nieważne. Dobra, przed obawą, że dźwięk mi się znowu popsuje, no to zrobiłem sobie cięcie na szybko. Mam nadzieję, że to było dobre rozwiązanie. Mamy tutaj ogólnie tak, betoniarkę. Niestety jest pusta i mamy cement w niej. Ja wezmę sobie ten cement, co mi szkodzi. Mamy workbencha, mamy klej. Yy, no tak czy inaczej wybierzemy się tutaj yy, kiedy indziej, jak już będę chciał zabić tego niedźwiedzia, pomimo tego, że na razie on mi nie jest jakoś super bardzo, bardzo potrzebny. Yy, no i dobra, może wejdźmy sobie do tego domku. Yy, tylko jak widzę, tutaj się ostro chyba przy-, przyszykowali. Natomiast idąc ze światłem na pewno znajdziemy jakieś wejście. Już na starcie mam jakieś e, przedmioty. Eee, tak, nie chcę tak na spontanie wchodzić, e, ponieważ już się parę razy na takim czymś przejechałem. O właśnie. Eee, o ty, jak nie wiem, jak on mnie tak trafił, ale okej. Chyba nie mam żadnych problemów ze sobą.
Eee, Okej. Dobra, czekajcie, nie wiem czy nie, muszę wziąć... E, nie muszę mieć rękę. Nie muszę mieć... Dobra. Na razie nic e, ważnego. A jeszcze mi się Steam uruchomił, okej. Okay. Eee, tak czy inaczej, czy jest tu coś wartościowego? Jest na pewno kolejne przejście. Nie wiem, czy to nie jest Feral. Nie, to nie jest Feral. Ty już możesz siedzieć. Ty też bym poprosił ciebie. Oj, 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 oj. Proszę pani, proszę pani, proszę się uspokoić. Bo tutaj nie toleruję niedobrego zachowania. Proszę być grzecznym. Ja podejrzewam, że się wszystkie obudzą, jak strzelę z tego. A, nawet nie miałem załadowanego. Tak. A teraz to się zacznie dziać dopiero. Jak one się wszystkie uaktywniły. Chociaż w zasadzie chyba jednak nie. Oj, oj, oj. Okej, chyba wszyscy leżą. Tyle. No na szczęście nie uszkodzili mnie jakoś bardzo. E, jak to przeważnie bywa. Mamy książkę. E, narzędzia z diamentową kością. Nie poddawaj się, gdy złamiesz kilof, możesz... No dobra, no użyjemy sobie. Na pewno da nam to coś, e, coś, e, coś na pewno nam to da. Załadujmy sobie to, bo potem będę żałował, że nie miałem załadowanego tego wcześniej. Tak jak to robię w większości przypadków. Znowu mi się zacięło. Nie będę teraz robił cięcia, bo... Bo wiem, że... Może jednak zrobię... Za dużo trochę ta przyczytka. Ale w sumie z tego miejsca dostaliśmy tylko łopatę. Ja ją sobie zeskrapuję, bo mega to ona mi nie jest potrzebna. Mm. Żelazna strzała. To będziemy mogli przetestować. Zmodyfik... Nie, nie chciałem złomuj, ale w sumie trzeba zazłomować, bo nie mamy na to miejsca. Szkoda sobie zagrać teraz y, miejsce ogólnie tym. Bo jak już tu jesteśmy, to ja sobie oczywiście wezmę skrzynkę, gdzie w sumie... Oj, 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 taką łopatę to ja chętnie wezmę. Czy my tutaj ukrytego skarbu w jakimś miejscu nie mamy? Nie. Czyli w takim wypadku możemy w sumie wleźć y, na chatę.
Tyle, że jak widzę, to jesteśmy od piwnicy. No, czyli standardowo zaczynamy zabawę od piwnicy, co mnie nie pociesza. O, mamy bardzo fajny przedmiot, zaraz wam go pokażę. Jest to alo... woda plus y, juka. Ona jest, chyba działa, nie, leczniczo chyba nie działa, ale na pewno daje dużo. I jak jest się na, y, na pustyni, to warto ją wziąć na pewno. Y, to tak dziwnie wygląda. Okej. Okej. Nie no, spoko. Teraz zobaczymy, ile się obudzi. Ile się obudziło? Żaden? A, jeszcze ktoś do mnie napisał. A, cały czas do mnie będą teraz pisać, jak nagrywam. Nie za dużo tego. A na początku bym sobie wyeliminował. Dobra, jednak nie. Tak, dobra. <laughs> Eee, po sprawie. Okej. Szafka szybko. Eee, coś sobie oczywiście wszamam. Nie uszkodzili mnie jakoś bardzo. Eee, nie, okej, dobra. Czyli mogę się zabierać za lut- lutowanie. Tyle, że szkoda mi było pominąć cokolwiek, albo żeby coś zaraz na nie wyskoczyło. Jak to przeważnie bywa. Nie wiem, jak nie trafiłem go z tej broni. E, załóżmy, że tak miało być. To ma trzecie piętro. Dawaj. Dobra, ta broń jest niezawodna. Naprawdę. To jest jedna z moich ulubionych broni teraz. Eee... Dobra, tu jest to miejsce, tu jest mina w ogóle.
Eee, tam jest mina, niestety nie możemy ją podnieść. Ten młot sobie zeskrapujemy. Eee, co ja tym mogę naprawić? A, dobra, mogę to samo naprawić. Okej, to nieważne. Eee, a jak to... Bo ja tego dosyć dużo mam. Dobra, nie wiem, do czego mi to jest potrzebne. Ale nie chcę chwilowo się tego pozbywać. Eee, tak jak jest. U Jezus Maria. <laughs> Się wystraszyłem. Nie, nie możesz go mi tak robić, bo ja zawału dostanę. To było nie fair bardzo. Ja nie wiem, jak on się mi zrespił przed oczami. Bo on tu leży w ogóle. Tak, zombiaki są na pewno tam poukrywane. Eee, a co gorsza, możemy się chyba tam dostać jakoś. Eee, na światło na pewno kieruje mnie tutaj. Czyli teoretycznie... Mhm. Tak, takich rzeczy trzeba się pozbywać. To jest główne miejsce, w którym nie powinniśmy przebywać. Eee, o, proszę. Chyba o to chodziło. A niestety chyba jednak nie. Mi się przewidziało tylko. Eee, dobra. Podejdźmy sobie tutaj. O, dzik jest. Ja sobie... A teraz nie upoluję. Eee, szkoda teraz nawet polować na tego <laughs> dzika. Eee, dobra, chyba przelutowaliśmy ten dom, tyle że my tam jeszcze mamy jakieś rzeczy. O nie, moje buty są lepsze. I ogólnie mam lepsze rzeczy. Eee, czy my możemy coś, nie wiem, gdzieś wyłożyć, cokolwiek? Eee, to mi da na pewno pióra. W sumie przydadzą się pióra. Dlatego czemu nie? W sumie zgniłe mięso też się przyda. Ja wiem, strasznie używam te bronie. Mam tutaj tylko czternaście strzałów, a trzynaście magazynków już trochę zużyłem. Ale no to będzie nam potrzebne na pewno i no nie mogę niestety sobie odpuścić działanie z tych broni. Tylko no może to... Na pewno mi to pokazuje na wyjście, a może to jest safe. Niestety nie, ale w takich miejscach lubią być poukrywane e, rzeczy. Lekarstwa i takie tego typu. Tak jak tutaj. Okej, niestety było puste. Eee, co mnie martwi. Dobra, nie będę lutował sobie tego po kolei. Nawet mi się nie chce tam wchodzić. Teoretycznie, no jakbym się uparł, to pewnie znalazłbym możliwość wejścia tam. Przed... Dobra, już, już mi się odechciało. Eee... Nie no, dobra. Załóżmy, że zlutowaliśmy cały domek. Jest dzik w ogóle. Mm, może bym sobie tego dzika zrobił. Czy mamy... Dostaliśmy Gunpowder? Chyba jednak nie, ale dzikiem sobie nie pogardzę. To jest właśnie zawsze pożywienie. Jeszcze nóż mi się e, zniszczył. Na jakim my wytwarzamy przedmioty? Na trzecim? Chyba nóż na drugim, na drugim nóż. Nóż mamy na pierwszym, mamy nóż. Oj, oj, oj. E, to chyba wiemy, w co zainwestować. E, mamy jeden punkt dostępny. Nie pamiętam, w co ja chciałem inwestować ostatnim razem. E, mamy forge, mamy te potrzebne rzeczy. No, można iść w to, ale zanim w to pójdziemy, to trzeba zainwestować w jedną ważną rzecz, jak widzę chyba. Głębokie nacięcia to jest chyba tak, tak. Yy. I teraz jak to wyrzucę, to sobie wytworzę na drugim i przynajmniej trochę więcej mięsa zdobędę. No i latarka coś tam świeci. A dobra, bo my tamtędy weszliśmy. Okej, to nie było pytania. Jeśli ktoś jest ciekawy, o której ja to nagrywam, to jest chyba godzina dwudziesta trzecia coś. Eee, tak tylko dla ciekawych. Eee, tak. Eee, no, tam jest zejście do piwnicy, tak ja wiem. I tam czeka na nas ten stwór, ale my go sobie odwiedzimy oczywiście kiedy indziej. Ten już mnie zauważył jakimś cudem. Ale skoro nie wie jak wyjść, to ja mu nie będę yy, jak nie będę mu przeszkadzał po prostu. Że mu przeszkadzać. Nie wiem, czy za ile odcinków. Może w kolejnym odcinku wybierzemy się do tego szpitala, bo przydałoby się w końcu. E, chociaż pamiętajmy, że jest dzień trzeci i chyba teraz najważniejszą, chociaż nie, no lutowanie i takie rzeczy też będą bardzo potrzebne. E, tak czy inaczej i tak najważniejsze e, jest dla nas e, na razie E, I tak dla nas jest najważniejsze na razie e, zrobienie sobie e, no, dobrej bazy, o, dobrej bazy, żeby się nie denerwować e, na nikogo. Kura biega? Skóra? W tej grze istnieją kury? No nie trafiłem. Kurde. Co jest? Ja nigdy w tej grze kur nie widziałem. Dobra, <laughs> już nawet naboi nie mam już nawet. Ciekawe, kiedy przyjdzie ta pierwsza mini horda zapowiadająca tą dużą hordę. Wydaje mi się chyba, że w dzień czwarty. Chociaż mogę się mylić. E... Dobra, w takim wypadku ja sobie odstawiam te rzeczy. I nie wiem, czy to będzie na tyle w tym odcinku, bo ja wam dzisiaj chciałem chyba pokazać tylko mniej więcej taki looting. Eee, bo w, dopiero w kolejnych odcinkach zajmiemy się czymś innym. Albo w sumie możemy jeszcze porobić coś e, typu... No zaraz, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, dobra. Wezmę sobie, użyję to, czemu nie? Czemu by nie? E, jedzenie chyba całe zjadłem, które zdobyłem, dlatego mamy to. No, użyję, czemu też byśmy mieli się ograniczać. E, dobra, jakieś tutaj przedmioty mamy. Mięso, strasznie dużo mamy mięsa. E, w tej grze mamy bardzo dużo mięsa i to mnie martwi, że na razie żadnych rozwiązań nie mamy e, do tego. Ile ja tutaj mam naboi? Mam dużo naboi do tego. Czy on, ta broń jest załadowana? Jest załadowana. E, klamka również jest załadowana. Myślałem, że to ptak leci, ale coś mi się przewidziało. Czy tam jest coś? Tam na górze jest coś ciekawego. Możemy iść po to w sumie. I tak nie zostało nam nic ciekawszego do roboty niż y, sam looting. Y, tymczasowo, bo w kolejnych odcinkach oczywiście porobimy sobie y, jakieś inne, pewnie trochę ciekawsze rzeczy dla niektórych y, z was. Y, bo to też takie żmudne i ciągłe lutowanie też często nie jest dobre. Y, ja jak zawsze profesjonalny tutaj youtuber y, zostawiłem. Co to było? Okej. Mamy tutaj dobre rzeczy. Nawet jestem dumny z tego, że tu przyszedłem.
To jest chyba ten spalony. Tylko że ja go teraz nie sięgnę, a całe drewno przypadkowo tam zostawiłem. A jak zawsze pech. E, weźmy sobie materac. Czemu by nie? On jest chyba tutaj jakiś niespokojny. Niestety musiałem go uciszyć w taki oto sposób. E, czy my tu mamy coś jeszcze kogoś ciekawego? Tylko te rzeczy, chociaż nie jest. Widzicie? Przegapiłbym. Znowu bym został opluty w komentarzach. Tak, strasznie długo. Bardzo długo. jedenaście sekund aż. Żeby to zlutować, to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Eee, w zasadzie, także no. I dostaję coś takiego. Nie no, dobra, spoko. Eee, I tak jestem zadowolony z tego domku, bo myślałem, że będzie gorzej. Jeszcze torba tam została. Kurde, czy ta torba... Nie, ta torba chyba powinna zniknąć, jak ją przeszukam. Tam jeszcze jest coś. Eee, zaraz zobaczymy. O, wyleciał lód w ogóle z niego. Okej, <laughs> mamy siekierę na czwartym. Czemu by nie skorzystać? E, nie wziąłem rzeczy do skrapu i przez to znowu straciłem parę rurek. Ale mi to tam nie przeszkadza. Nie no, zlutowaliśmy to. Ewidentnie zostało to do, do, dostrzę, dostrze, nie, dostrzępnie? Nie wiem. No tak czy inaczej zostało to zlutowane. Yy, mamy jeszcze parę rzeczy. Mamy jedzenie. Fajnie. Czy mi te buty będą lepsze? W sumie to nie. Szybki scrapping takich przedmiotów. Mamy saletrę. Szybkie wyjście przez drzwi. Yy, wyłamujemy. No, zlutowaliśmy dwa domki. Nie wiem, czy chcę robić dzisiaj coś, mm, coś więcej. Yy, ponieważ, no to miał, chcę zrobić krótki odcinek. Pokazać wam co i jak się dzieje. Yy, no i co, no i jutro... Jutro, na, na jutro, Jezu, no tak, w sumie u was na jutro, o ile zrobię codziennie filmy. E, jutro postaram się, e, mm, Jezu, Eee, jutro postaram się nakręcić e, Farming Simulator dziewiętnaście. Eee, pojutrze postaram się nakręcić Osiris New Dawn, po pojutrze Minecrafta, po, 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 pojutrze e, Seven Days To Die. I tak będę leciał raz na przemian, raz nie, zależy co będzie bardziej e, do ogarnięcia, bo za New Dawn to coraz mniej jest do ogarnięcia i teraz e, z czasami po prostu odechciało mi się chwilowo grać w Osiris New Dawn, ale oczywiście nie mogę zostawić tej serii tako. E, także no raz na jakiś czas oczywiście trzeba mieć przerwę, e, a my i tak dużo zrobiliśmy i często mieliśmy firmy, filmy e, z tej gierki, także narzekać jak najbardziej e, nie możecie. Mamy dwa bronie, które są potrzebne. Mamy dużo Gunpowdera, nawet nie zauważyłem e, Gunpowdera, że go zdobyliśmy. Okej. Czy my tu coś jakoś bardzo potrzebujemy? To jest w ogóle na, na rozwolnienie. To można zużyć. Trzeba pamiętać, że my to mamy w ogóle, posiadamy coś takiego. Czysta woda, czysta woda mineralna. Schowamy sobie tyle czystej wody, bo jak widzicie mam dziesięć i dziesięć. A no dużo to daje, tak mi się wydaje. Okej, no dobra. To chyba będzie na tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku postaram się yy, wybrać do tamtego miejsca oto. Wydaje mi się, że to będzie taki główny cel. I nawet jeśli tam zginiemy, no to trudno. E, niestety trzeba się, <laughs> trzeba się pożegnać. E, no tak czy inaczej musimy, musimy wreszcie przelutować to miejsce, przestać się <laughs> obawiać tych wszystkich stworów. E, a najbardziej się chyba przestaniemy ich obawiać po pierwszej hordzie, o ile ją przeżyjemy. E, obyśmy ją przeżyli, no tak czy inaczej będzie śmiesznie, także to trzymajcie się. E, I widzimy się już e, w kolejnym odcinku, nie mówię kolejnego dnia w tej grze, bo jak widzicie pożegnaliśmy się na pierwszym dniu, a widzimy się na trzecim. E, Teraz, także zobaczymy co, co zrobię dalej. Trzymajcie się i do kolejnego. Cześć!